Ten pies wysiada ze statku, gdy widzi lądującą na jego planecie rakietę. Drzwi się otwierają i robot zjeżdża po rampie. Pies cieszy się, myśląc o nowym przyjacielu, ale gdy wchodzi na rampę, ta znika. Robot każe mu odejść i odjeżdża. Wysuwa ramię i próbuje podnieść rzadki kamień z ziemi. Pies pomaga podnieść kamień, robot chowa go i bez podziękowania wraca do statku. Wkłada go do tuby, wypełniając jeden z 50 słoików. Widząc to, pies wpada na pomysł. Wącha kamień trzymany przez robota i wykopuje 50 na miejscu. Robot zbiera wszystkie i trzymając psa biegną do statku. Gdy skały są załadowane, robot chce zostawić psa, ale ten się zakrada. Pies waży 500 funtów, więc statek nie startuje i włącza alarm przeciążenia. Robot patrzy na psa i naciska przycisk wyrzutu, ale zamiast psa wyrzuca kamienie. Skomentuj, jeśli kochasz psy, i subskrybuj.